Wygrani dziś zostali ogłoszeni na moim Facebooku Arkadiusz Fajerwerkiewicz. Pamiętajcie, losowanie odbywa się codziennie live o 19:00 na moim YouTubie. Mam nadzieję, że jutro wygrasz i ty. IsAmU, tak odpalam właśnie potężną, złocistą koronę w kalibrze 5 cali, także nic tylko żałuj, że nie odpowiedziałeś na moją wczorajszą zaczepkę. Bezpiecznie umieszczamy w moździerzu. Upewniamy się, że szelka zapiera się o dno, dopychając ją nieinwazyjnym przedmiotem. Wyprowadzamy sobie lont i odpalamy jedyną słuszną zapalniczką. A to była pięciocalówka. Szóstka walnie jeszcze lepiej, a co dopiero ósemka, dwunastka czy szesnastka.
IsAmU, pora na szelkę sześciocalową, czyli największy kaliber, który profesjonaliści mogą zakupić z Chin za pośrednictwem frachtu morskiego, które rzecz jasna są stolicą pirotechniki, zresztą to oni wynaleźli proch czarny.
IsAmU tak się postaraliśmy, a ty dalej nie chcesz z nami odpalić?
Klasycznie czekamy dobę, już jutro mam nadzieję, że będziesz z nami i odpalimy tą ślicznotkę wspólnie. Strzelamy w czapurach oddalonych raptem kilka kilometrów od Środy Wielkopolskiej, także masz bardzo blisko IsAmU. Wypisujcie komentarze pod filmem i oznaczajcie w nich IsAmU. Spośród was wszystkich wylosujemy 3 vouchery o wartości 100 zł do wykorzystania w naszym sklepie ArkaFajerwerki.pl tą szelkę sześciocalową.
Oraz jednemu z was ofiaruję
Ważne słowo ofiaruję, z punktu widzenia formalno-prawnego nie dojdzie do sprzedaży, także luz. Co więcej, jeśli IsAmU dzięki wam faktycznie odpali ze mną fajerwerkę to wartość wspomnianych voucherów wzrośnie ze stówki do 1000 zł każdy.
w następstwie niniejszego filmu, Losujemy spośród komentarzy na wszystkich platformach, także tagujcie IsAmU tam, gdzie wam najwygodniej.
Także ciśnijcie, ile wlezie komentarzy, to jest walka o wspólne dobro.